The G P S signal has been lost.
Nigdy nie rozumiałem, dlaczego moje filmy są takie amatorskie, a mój głos brzmiał właśnie tak. To jest test dźwięku, który pokaże Wam absolutnie wszystko. Potem zainwestowałem w jedną małą rzecz, a mój głos brzmi właśnie tak. To jest test dźwięku, który pokaże Wam absolutnie wszystko. Mogłem kupić lepszą kamerę, mogłem kupić lepsze światła, ale nic nie zmieniłoby tak wiele, jak ta jedna prosta rzecz. Ludzie wybaczą Ci średni obraz, ale nigdy nie wybaczą Ci złego dźwięku. To jest jedna lekcja, którą nauczyłem się nagrywając. Nie popełniaj moich błędów. Jeśli chcesz podnieść jakość swoich filmów, zawsze zacznij od dźwięku. A teraz możesz zasubskrybować kanał, jeśli chcesz poznać więcej lekcji, które zaoszczędzą Ci lata prób i błędów.
Huh. I never let none of you close to me. I'm in the cut like I'm supposed to be. The ones that betrayed me had love for me, or so they told me.